Siemanko, jak widać nie jestem w humorze, ale nagram dla was odcinek po dłuższej przerwie kolejnej. Miałem ruszać z odcinkami, miały być odcinki częściej, Ech, ale tak wyszło, że nie wyszło. No i mamy dłuższą przerwę. Ech, jak wiecie, w ostatnim czasie miałem robić wam projekt na silniku od quada sto dziesięć, ale doszedłem do wniosku, że nic z tego nie będzie, ponieważ te testy będą przeprowadzane stacjonarnie przeważnie. No i budowa stojaku, budowa stojaku stanęła w miejscu. Silnik leży, stoi. Nawet przeprowadziłem ramę od quada, bo miałem na bazie ramy od quada to ten stojak robić. Ale ogólnie problem będzie z grzaniem się. No i, no i ogólnie no skrzynia tu jest niepotrzebna, w tym będą straty. Chociaż no, z tym bym się raczej nie sugerował tymi stratami. Ale głównie ogrzanie. Mógłbym tutaj zrobić napęd z magneta na jakiś wiatraczek czy na coś. Zbudować jakąś metalową obudowę do y, głowicy i cylindra, żeby to owiewało. Ale dla, według mnie jest to kurde, no nieopłacalne. No i szkoda mi silnika sto dziesięć na tym etapie, jak teraz jest. No i w międzyczasie też szukałem samochodu jakiegoś nowego do jazdy do pracy, ponieważ no może dla Was to troszeczkę nie ciekawić, ale będzie to związane z tym, co jest teraz, co się dzieje, czemu mnie też tak długo nie było, czemu zniknąłem znowu. Mianowicie szukałem też jakiegoś samochodu do, do, do jazdy do pracy, coś, żeby zaoszczędzić trochę pieniądzów. <laughs> No bo miesięcznie idzie w pierona kasy na same dojazdy do pracy, a co dopiero reszta. Ale to, że mnie nie było, to nie znaczy, że nic nie robiłem. A mianowicie znalazłem auto.
To musi być taki samochód, którym zaimponuje, także odłożyłem, kupiłem takie auto, imponuje ono żonie, też się mogę pokazać, po prostu podjechać, jest też użytkowe.
Jakie to jest auto?
Jest to Fiat Cinquecento siedemset.
No, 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 no.
Chciałem auto mechaniczne, jak najmniej elektryki. Udało się kupić fajne autko w cenie silnika, takiego quada sto dziesięć. Silnik siedemset na gaźniku, mi to nie przeszkadza.
No, nawet się cieszę, że będę miał większy wpływ na wszystkie ustawienia, a nie będzie komputer za mnie decydował. Jak i w przysi-, przyszłych modyfikacjach jest to nawet fajnie, bo będę mógł wprowadzić jakieś tam szersze modyfikacje, te co tutaj wam pokażę. Tak samo, yy, gaźnik był regenerowany. Tutaj przed sobą na przykład macie gaźnik, yy, ten co był w samochodzie, tamten drugi, no to z, yy, też tutaj jest z tamtego gaźnika, też tu jest sporo części. Po prostu musiałem z dwóch gaźników złożyć jeden, chociaż też nie przeprowadziłem regeneracji gaźnika do końca, bo nie powyciągałem tych całych rozpylaczy, bo jest też szansa, bo byłem, pojeździłem sobie troszeczkę tym autkiem, przy otwieraniu drugiej przepustnicy jest taki lag, można tak powiedzieć, taki, takie dławienie się. On nie jedzie tak jeszcze jak powinien, tak wam szczerze powiem. Mi się wydaje, że te uszczelki na rozpylaczach tam, albo jeszcze same rozpylacze to mogło być, nie wiem czy to tak się fachowo nazywa, ale mi się wydaje, że coś podobnego. Coś tu może być jeszcze przytkane przy tamtym gaźniku, dlatego może to też tam jeszcze do końca nie chodzić. No i tego nie wyciągałem, bo nie miałem tych części. A teraz założę na Allegro, że te, że są zestawy naprawcze tych gaźników. Akurat wtedy jak szukałem, to nie było. A teraz się okazało, że są zestawy naprawcze właśnie z tymi uszczelkami pod te rozpylacze, więc w najbliższym czasie może zamówię i jeszcze raz ten gaźnik wyciągnę i wyczyszczę. Zobaczymy jeszcze, pojeżdżę chwilę, ewentualnie tam zrobimy modyfikację. Ten korpus czemu też poszedł na złom, a mianowicie jest on tutaj wywalony. Jak widzicie, łezka się zrobiła, jest to powybijane to wszystko. Na szczęście w tamtym drugim korpusie to było dobre. No i w tamtym korpusie też tutaj było dość sporo rozwalonych części tutaj na dole, ale na szczęście w tym było dobre, w tamtym było uszkodzone, w tamtym było uszkodzone, tutaj było dobre i udało mi się, udało mi się, że pozakładałem, nawet musiałem tutaj te klapki od ssania regenerować, bo to, to jest, też było, jest rozwalone, nie? To, no, to jest takie, też było rozwalone, na szczęście w jednym było dobre, w drugim było złe, no i udało się to, udało się jakoś to wszystko poskładać, chociaż nie jestem na sto procent jeszcze pewny, czy dokładnie nam przeczyściłem wszystkie kanały, gdzieś jeszcze coś mogło tam zostać. Podrąpałem naprawdę te wszystkie te dziurki przy tamtym, bo tamten gaźnik był bardziej zawalony niż ten, ale ten znowu ma też korpus uszkodzony, dlatego tego korpusu nie mogłem y, tam y, y, użyć. A w tym gaźniku, w tamtym gaźniku znowu tak samo były wszystkie Tutaj już i tak wyczyściłem, ale po prostu było zabite wszystko takim osadem, te wszystkie kanały, nie kanały, wszystko było pozabijane. Nie wiem, jak ktoś mógł na tamtym gaźniku jeździć, tak szczerze powiem. No ale normalnie wszystko było zabite takim osadem. Dobra, tyle. Oczywiście dziękuję jednemu koledze z pracy, Pawłowi. Rozmawiałem z nim, że szukam samochodu. Sam wiedział, że szukam samochodu. I okazało się, że jego znajomy tam ma coś do sprzedania. Ma tą bestię. <laughs> Bestię do sprzedania. Pojechaliśmy, obejrzeliśmy. Teraz, jak wiecie, cały ten okres czasu, no to bawiłem się z samochodem, tak po robocie, po pracy. Tam z konserwacją najwięcej zeszło, e, taką wstępną konserwacją, bo to nie, nie, zakład, nie robiłem tego tam nie wiadomo jak. Po prostu tylko tam gdzieniegdzie podczyściłem, e, zakonserwowałem i tyle, żeby bardziej to tam nie gniło. Ewentualnie zobaczymy, jak będzie wszystko chodzić, będzie zarąbiście, no to będziemy budę ratować bardziej na wiosnę, bo teraz to jest za zimno, żeby cokolwiek robić, więc tylko chciałem, żeby newralgiczne takie elementy ponaprawiać, porobić, żeby to mniej więcej było bezpieczne autko do jazdy. Jeszcze ręczny muszę zrobić, ale to dopiero też na wiosnę, jak <laughs> będę robił belkę tyłu, bo linki już wszystko mam nowe, załatwione. Części śmiesznie tanie <laughs> do tego autka, też dlatego one jest dobre do moich projektów. Śmieją się ludzie, pewnie niektórzy, że youtuber kolejny kupił sobie jakieś auto. <laughs> Wszyscy idą w górę. Wszyscy... Normalnie pewnie się teraz śmiejecie, że wszyscy idą jak w górę, yy, czyli po prostu coraz droższe, coraz lepsze, yy, z motorami, nie motorami, z tym wszystkim idą w górę, a ja z wszystkim schodzę coraz niżej w dół. Po prostu kupuję coraz gorsze samochody. Tak samo z motorami. Na początku były S X dwieście pięćdziesiąt, znaczy R M dwieście pięćdziesiąt, Husqvarna dwieście pięćdziesiąt i potem D T sto dwadzieścia pięć, no i schodziłem z tymi motorami w dół i zeszłem do pitbike'ów i do loncinów. <laughs> Schodzę z motorami w dół, a pewnie co nieco niektórzy myślą, że teraz powinien iść w górę, w górę, że nigdy nie miałem jakiegoś crossa, że nigdy na crossach nie jeździłem w takich większych pojemnościach. A tak naprawdę to ja od czegoś takiego zaczynałem <laughs> zabawę z crossami, no a potem yy, zeszłem w dół, bo doszedłem do wniosku, że, że mi czegoś takiego nie potrzeba. Tak samo z samochodami, jak widzicie, też idę w dół, zeszłem do Seicento siedem, do, zesz, zeszłem w dół do Cinquecento siedemset. Dla kogoś może być obciach, a dla mnie, powiem wam szczerze, zarąbiste autko. Chociaż jedynka jest za, za długa, za szybka jest jedynka, no i jest taka przybulasta. Ale autko wystarczająco jeździ, takie, do, do, takie na dojazdy do pracy idealne. Sobie myślicie, co dalej z projektem? W tym zakresie też co nieco działałem. Jak widzicie, tutaj jeden dawca silnik.
I właściwy silnik, nad którym pracuję. Do niego będę budował stojak. Już tutaj co nieco już pozakładane. Nowy cały komplet układu zapłonowego, nowy rozrusznik, nowy, e, nowy gaźnik. Osłon mi brakuje, ale to osłonę sobie w najbliższym czasie załatwię. No, części do tego mam, tu jeszcze nawet cena jest. No, już zdrapana do końca cena. No. Najśmieszniejsze jest to, że te silniki, dwa, e, nawet trzy silniki, e, chciałem puścić w groszowych pieniądzach. Naprawdę nowe części tu są założone, to, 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 to jest praktycznie ma przebiegu. Zobaczcie sobie, ile kosztuje rozrusznik, ile kosztuje cały komplet zapłonowy, ile kosztuje gaźnik i ile kosztuje ogólnie silnik. Ech. Tam jest też nowe magneto przy tamtym. No. I samo aluminium z tych silników. Naprawdę chciałem to wszystko sprzedać w cenie złomowej i nikt nie chciał tego kupić. To jest najśmieszniejsze w tym wszystkim. Ale i tak to już jest nieaktualne. Za ile, co, już nawet aukcji nie znajdziecie. Nie będę, nie będę wam podawał, już jest to wszystko usunięte, więc no. Jeszcze przez ten cały okres czasu nie udało mi się tutaj dorobić części do giętarki. Chociaż te części już mam tutaj załatwione. Z tego dorobimy sworznie. Z tego dorobimy tam tulejkę. Tulejkę dystansowo, co mi brakuje. I będzie wszystko chodzić. Eee, no i co do tego silnika. No bo to tak nie będzie. Ten silnik będzie cięty. Zaraz wam pokażę jeszcze, powiem wam w dzisiejszym odcinku, żebyście mieli coś ciekawego. Będę go ciął w tym miejscu, tak? Dobrze mówię? W tym. W tym miejscu go przetnę. Tutaj przez całość. Całe to wszystko wywalę do tyłu. Obudowę, nie obudowę, wszystko tu będzie przecięte. Odcięty tył. Wykorzystam te usz, uszy. Tu jest jeszcze jedno ucho mocujące wydech. Będą trzy punkty podparcia. Zrobimy taki tutaj fajny stojak, tylko ten silnik będzie troszeczkę bardziej leżał. Zrobimy tutaj taki fajny stojak na niego, tak żeby było stabilnie, jak będziemy odpalać go na rozrusznik albo na kopkę, ale na kopkę raczej chyba nie, będzie palony tylko na rozrusznik. I w tym miejscu będzie dorobione, jeszcze się zastanowię dokładnie jak to będzie, muszę to, to też wykręcić tutaj, bo widzę, że śruba wyrwa, urwana. Będę musiał tutaj dorobić Jeszcze zobaczę, jak to wyjdzie. Pewnie zobaczycie na odcinkach. E, cały tutaj wieniec e, zrobię na, na napęd paska. I tutaj wkomponuję, w tym miejscu będzie wkomponowany alternator samochodowy e, jakiś, albo nawet troszeczkę bardziej będzie odsunięty. Zobaczymy, jak ja to będę ciął. Ale to prawdopodobnie będę ciął gdzieś, no gdzieś tu będę chciał uciąć, nie? Ewentualnie zawsze będę mógł skrócić. Lepiej, żeby uciąć trochę więcej niż, niż za mało. W ostateczności to skrócę jeszcze trochę bardziej. E, tak, no i będzie tutaj napęd na pasek, będzie tutaj alternator. E, no i będziemy dobudowywać potem takie różne, różne, różne modyfikacje. Jeśli ktoś z Was spuszcza olej z pitbike'a przy wymianie i nie wie, co z tym olejem zrobić przepalonym z motorka, e, radzę Wam ten olej odłożyć i zostawić, bo się Wam może on do czegoś przydać. Taka mała ciekawostka, na czym może silnik pracować. Ale to zobaczycie niebawem w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że się już wyrobię, odrobię z tym wszystkim. Więc do następnego. Na razie, trzymajcie się. Hej!